Nie wiem, jak to się dzieje, ale zawsze po jakimś większym gotowaniu, nie tylko po świętach, ale po takim gotującym kulinarnym weekendzie, zawsze jajek jest mało, za to zostaje dużo białków. No i co zrobić z tymi białkami? No oczywiście można zrobić na przykład omlet, no ale to nuda. A można zrobić ciasteczka. Takie włoskie ciasteczka amaretti. Robi się je błyskawicznie. Naprawdę nawet dziecko, nawet pięciolatek jest w stanie pod opieką dorosłych te ciastka zrobić. Zobaczcie, takie oto ciasteczka migdałowe, zwane we Włoszech amaretti. Te akurat kupiłam w sklepie, one zostały wyprodukowane we Włoszech, ale niestety mają w sobie olejek migdałowy, który, mówiąc szczerze, tak wali po prostu na całe studio, że cała ekipa w zasadzie wyczuwa ten zapach. Ekipo, potwierdź, że wyczuwasz. No więc takim ciasteczkom dziękujemy. Natomiast my zrobimy ciasteczka amaretti domowe, bardzo proste, nawet małe dziecko jest w stanie takie ciastka zrobić, robi się je błyskawicznie. I słuchajcie, bardzo szybko mamy coś pysznego, coś chrupiącego, coś słodkiego i coś z wykorzystaniem białek. Tutaj mam 3 białka, które mi zostały, więc proporcje są takie. 3 białka ubijamy na sztywno, a potem będziemy dodawać w odpowiednich proporcjach pozostałe składniki. Bijemy! Białka prawie ubite, teraz będziemy dodawać pozostałe składniki. W oryginalnym przepisie jest 3/4 szklanki cukru. Ja dodam połowę, po troszeczku, po troszeczku, pomalutku i do celu.
Gładko poszło, jak to mówiła jedna z takich pań dozorczyń, które kiedyś mieszkały w moim bloku, gładko poszło. Do tego dodam również cukier z prawdziwą wanilią. To będzie ten wspaniały smak. Możemy dodać też likier amaretto, ale ja tego likieru nie mam, a białka muszę wykorzystać, bo mi się zepsują. W związku z tym dodaję po prostu wanilię. Pomieszam trochę, żeby mi ten cukier zaraz nie wybuchł. Dobra. No i wszystko gra i buczy. Zobaczcie, mam tutaj już ubite białka z cukrem i z cukrem waniliowym. Jeśli mamy dostęp do jakiegoś naturalnego olejku migdałowego, można go użyć. Można też dodać olejek sztuczny, ale ja na przykład nie lubię, po prostu nie znoszę tego takiego migdała, który wali na całe mieszkanie czy na całą kuchnię takim paskudnym, migdałowym, obleśnym, chemicznym zapachem, ale to jest moje osobnicze. I teraz zobaczcie, co robię. To jest super proste. Przerzucam do miski 300 gramów z zmielonych migdałów. Ja bym nie chciała, żeby to była mąka migdałowa, dlatego że mąka migdałowa będzie super gładka. Ale jeśli wybierzemy takie migdały, które są, one są nawet do kupienia w dyskontach, słuchajcie, w supermarketach właściwie są wszędzie. Migdały, które są po prostu zmielone, ale jednak mają tę strukturę, to te ciasteczka będą bardziej chrupiące po prostu. No i teraz to wszystko mieszamy. Bardzo ładnie mieszamy. Jeszcze ładniej mieszamy. Nie zjadamy, chociaż to już jest w tej chwili bardzo dobre. Możemy dodać trochę soli, ale ja na przykład też nie przepadam za takimi deserami, które mają w sobie sól. Poza tym mój mąż ma nadciśnienie, więc jak zje takie ciasteczko, a ono będzie trochę słone, to ta sól no nie doda mu zdrowia. I patrzcie, one są takie gęste, łycha staje, takie zawiesiste. Wspaniała jest ta masa. Dobra. Gotowe. Ile to trwało? 5 minut? Góra, maksymalnie. Bierzemy blaszkę, która jest wysmarowana masłem, może być też papier do pieczenia, ale bardziej ekologicznie będzie po prostu samo masło. I robimy takie oto, przepraszam za wyrażenie, jesteśmy w kuchni, ale jednak kubki.
One mogą być bardzo nieregularne, są to ciasteczka domowe. Tutaj nie jest apteka, nikt nie będzie ich mierzył. Jak to mówiła moja babcia, nie wiem dlaczego tak się mówiło, nikt nie będzie z tego strzelał. Pamiętacie takie powiedzenie? Kurczę. Nie, w ogóle nie rozumiem, o co chodzi. Że co, że jak się strzela, to musi być coś bardzo precyzyjnego? Tak mniej więcej po łyżce. Mogą być też troszkę mniejsze, ale mi się nie chce robić mniejszych, zrobię większe, żeby było szybciej. Możemy potem takie ciasteczka bardzo długo przechowywać w takim no, zamkniętym pojemniku. Chociaż nie da się ich przechować, gwarantuję, bo one są po prostu bardzo, bardzo pyszne. No i co tu dużo mówić, szybko znikają. Także nie zawahajcie się pokochać te ciasteczka, tak szybko znikają. Wszystko wykorzystujemy. Nudy nie ma, bo nie robimy typowej bezy z białek, tylko jest to jednak beza, ale wymieszana z migdałami. I jeszcze akcent, więcej zdrowia jeszcze i więcej migdałów w migdale, czyli takie całe migdały ze skórką, które uwielbiam. I dekorujemy po jednym albo po dwa, może nawet trzy mogą być, jak ktoś lubi na bogato. Wkładamy. Pięknie jest. Słuchajcie, pięknie to wyszło w takich bardzo naturalnych kolorach, w takich kolorach ziemi. Też mi zależało, jak dekorowałam to moje nowe studio, żeby wszystko było właśnie w takim ekologicznym sznycie, żeby było dużo zieleni, ale też dużo drewna, żeby płytki były koniecznie ceramiczne, bo ceramika to jest materiał ekologiczny, dlatego zdecydowałam się na płytki właśnie Tubądzina, z których jestem bardzo zadowolona. Na przykład te białe, które wyglądają po prostu jak drewno. To są płytki ceramiczne, które po prostu na wieki możemy je mieć w swoich domach, bo one się naprawdę nie niszczą. No i co? I teraz do pieca z tymi ciasteczkami. Temperatura 180 stopni, myślę, że tak 15 minut wystarczy i ciasteczka będą gotowe. Dobra, wyciągamy ciasteczka.
Aha. Proszę bardzo. Takie są piękne. Takie, o takie, o, o, o. Tak pokażę. A teraz zrobię rzecz następującą. Mianowicie, te sobie pójdą na czarną godzinę, bo przecież w moim domu nic się nie marnuje. A nuż ktoś bardzo głodny i bardzo spragniony słodyczy jeszcze je kiedyś pożre. Zamknę też ten migdałowy, chemiczny zapaszek w środku. Idźcie sobie tutaj, dzieciaczki. A tu, na tej oto tacy, podam wspaniałe ciasteczka migdałowe z białek. O, proszę bardzo. Ciekawe, czy pracownikom Tubądzina, który pięknie zrobił mi płytki w moim nowym studiu, takie ciasteczka będą smakowały. Hyc. Rozwaliło się. Ale dobre. Pyszne. Droga ekipo, degustacja! Proszę. No. Jak znajdujecie?
Super! Genialne.
To był kanał EkoBosacka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i żadnych, ale to żadnych białek nigdy nie marnujcie.